Jakub Kwetro przyjmuje ster, miał być Joe Kwetrinio. Jednej rzeczy ustawić, ale to zaraz kliknę. No i jest to ładne podświetlenie u Jakuba Kiwiora Bednarka. Elegancko se chłopaki stoją i kibicują. Embula. Jegbe. Mac. O, Samu nie przejął tego. I teraz rozbicie. Kiwior wychodzi do przodu. Ale nic z tego. I cała lewa strona. Kołu. Kołu podanie. I gol. Działa wszystko? Działa. TV Git? No dobra, to jest Samu! Wykorzystana jednostka. Możemy grać na TV. 1-1. Masakra. Daj mi moda zrobić tu porządek? Nie, tobie nie ufam. Rodriguez? Rodriguez! O kur... Na lewą stronę. Sonusi. Do góry. Moro. Ależ zagranie. Froch. Froch. Schodzi Samu. Gol! Samu! Jest pierwsza nasza bramka. Nie z karnego. No, jak mam ci ufać?
Po swojemu trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
Pepe? O, ależ to zrobił! Ależ gol! Wsadził okno! Ale nie ma swoich zawodników. Veiga ma zawodnika po lewej, ale przechodzi do prawej. Rusza sam z piłką. Varela. Czy poda do prawej? Tak jest. Rosario. Wrzutka Samu! Chłop banuje, bo nie umie przeczytać. <laughs> No i chuj, ale kto ma Jest gol! Jakub Kiwior! Z rzutu rożnego.